Cześć, witam na kanale Wędkarz Niedzielny. Dzisiaj znowu wybieramy się na ryby. Słuchajcie, i co zrobię w dzisiejszym odcinku? Zrobię porównanie. Klasyczny feeder versus method feeder. Zobaczymy, na co uda nam się złowić więcej ryb, <laughs> o ile w ogóle coś się uda, bo ostatnio tak było średnio, co najwyżej. Zacznę od przygotowania zanęty. Kupiłem sobie coś takiego. Halibut z pieprzem. To jest pierwszy raz, kiedy będę używał tej zanęty. W ogóle nie wiem, czego się pod niej spodziewać. Frakcja taka dość średnia. I użyję jej tylko kilogram. Bo jadę na łowisko, gdzie wiem, że są ryby, więc nie trzeba ich specjalnie nęcić. Bardziej, żeby je trochę zachęcić do żerowania. No i żeby utrzymać w łowisku, o ile się da. A mam nadzieję, że się da. To raz. Na przynętę na method feeder będę łowił tak jak na method feeder przydało, więc jakiś dumbbellsik, pelecik mały albo ewentualnie kukurydza. A na klasyczny feeder będzie biały robak. Do zanęty dodam jeszcze mrożone białe robaki i pewnie trochę kukurydzy, ale też zobaczę na miejscu. Na razie nie będę nic dodawał, zrobię sobie tylko czystą zanętę, żeby już tego nie robić nad wodą. No i co? Ruszamy powoli. Zanętę już sobie przetarliśmy. Takie pierwsze wrażenie, jest dość mocno klejąca. Zapach ma, z czym by to porównać, podłoga w sklepie rybnym po całym dniu pracy z znaczną ilością wędzonej makreli. Nie wiem, to chyba spoko zapach. Ma trochę dużo grubych frakcji, głównie płatków owsianych, jakieś śladowe ilości pieczywka fluo. Prezentuje się to tak. Coś takiego. Zobaczymy. Przekładam do pudełka, pakuję samochód, no i lecimy. Proszę o trzymanie kciuków. A, jeszcze jedno. Chciałem sobie dodać jeszcze trochę kleju. Wziąłem klej, ale go nie użyję, bo ta zanęta się całkiem przyzwoicie klei. Jeszcze na wszelki wypadek mam pół kilo peletu, to ewentualnie jak mi zabraknie tej zanęty, to sobie namoczę nad wodą. Do metod feedera też będę używał tej zanęty. Zobaczymy. Jesteśmy nad wodą. Pierwszy zestaw, zupełnie klasyczny feeder, skrętka, koszyk, na przynętę biały robak. A na metodę spróbujemy sobie pelecik 8 mm o smaku kryla.
Wydaje mi się, że jesteśmy nadal w porze roku, gdzie rozsądniejsze są przynęty te tak zwane mięsne. Aczkolwiek nie wiem, czy pamiętacie, zachwyciłem się taką przynętą, takim peletem leszczowym, który pachniał jak piernik. O, przy okazji, zobaczcie, nasze szczypce do peletu z testu gadżetów wędkarskich z AliExpress. Aha, to już sobie użyliśmy, widzę. Czy się uda? <laughs> Udało się. <laughs> Ale dziadostwo. Innego nie mam, więc musi być taki. No i tak. I tak jak mówiłem, drugi to jest zwykła metoda. Pakujemy się do koszyka. A, co ciekawe, dzisiaj, znaczy nie wiem, czy to ciekawe, może nie jest wcale ciekawe. Do metody nie mam przyponu z fluorokarbonu, tylko mam przyponik. No nic, spróbujemy ręką. Trochę mi się wyschła zanęta, będziemy później domaczać. Na razie pójdzie ręką. Przypon mam z plecionki, nie z fluorokarbonu, bo mam przynętę tonącą, więc w razie czego będziemy sobie zmieniać. Na razie nie dodawałem jeszcze ani białych, ani pinki. Tutaj mam mrożone białe i pinkę do zanęty. Myślę, że w koszyk poleci. To zarzucamy i czekamy na rybę. Czekamy na branie. Taka ciekawostka. Nie wiem, czy widzicie, na czym mam ustawione wędki. To jest podpórka do topów, do tyczki. Widzę, że coś mi wyprostowało szczytówkę w jednej wędce. Czy to branie było? Chyba nie. Wiatr jest spory. Myślę, że fala może trochę żyłką targać. No i wiadomo, i trochę ją przesuwać. Czekamy. Jeszcze jedną rzecz wyjaśnię. Mam tu dwie różne długości wędek. I to nie jest żaden przypadek. Zupełnie specjalnie. Wiecie co, mam branie? No zaraz sprawdzimy.
Proszę bardzo. Taki przyjaciel z tegorocznego zarybienia, jak widać. 1-0 dla klasyka. Na początek maluszek. Czekamy dalej, może będzie lepiej. Czekamy dalej. Fajnie, jakby się udało nagrać jakieś branie. No na razie robaki bardziej się sprawdzają. W zasadzie to było już drugie branie, pierwszego nie zaciąłem. I obydwa były na klasyczny feeder, a jesteśmy, nie wiem, wędki są w wodzie może z 5 minut, góra 10. A na pelet jeszcze nic nawet nie skubnęło. No patrzymy, czekamy. Pokażę Wam, korzystając z chwili przerwy, w zasadzie nie przerwy, bo miałem dopiero co branie, ale nie zacięte, jak ładuję do koszyczka. Więc najpierw zobaczcie, daję trochę zanęty, do tego mrożone robaczki. Już nie są mrożone, bo się rozmroziły. Wypychamy zanętą. A, i co ciekawe, brania mam tylko na klasyka na tą chwilę. Nie wiem, czy to kwestia przynęty. Być może po prostu ryby wolą tutaj białe robaki. Metoda jeszcze nawet nie drgnęła. Teraz drgnęła. <laughs> No tak, bo powiedziałem, że nic się nie dzieje. No ale to takie strasznie, strasznie delikatne te brania, więc to chyba nawet nie jest leszczyk. No i tutaj jeszcze, o, zwykły haczyk. Mam dość długi przypon. Myślałem, że mam za długi, nawet się zastanawiałem, czy nie skrócić do jakichś 30 cm, bo mam pół metra. No ale na razie to działa, więc nic nie zmieniam. Jeszcze poczekam z tym peletem kilkanaście minut i spróbuję na jakiś inny smak zmienić, chociaż mam mięsny, krylowy. On mi się zawsze sprawdzał, nawet jak pokazywałem wam, nie wiem, czy było widać, jak pokazywałem pudełko, to już nie było za dużo. Kupiłem w zeszłym sezonie i się zużył po prostu, bo był bardzo skuteczny, zwłaszcza wiosną. No ale zobaczymy. Przynętę mamy taką. Dość patriotycznie, biało-czerwono. Zobaczymy. Kochani, mamy drugą rybę. Znowu na klasyka. Nie jest to znowu nic wielkiego. Podejrzewam, że to podobny karpik, jak mieliśmy poprzednio, taki wiecie, 20 parę centymetrów. Ale jest coś. Nie jest to co tydzień temu.
Może odrobinkę większy. Chociaż to raczej dokładnie to samo z tego samego zarybienia. O, ten nam trochę głęboko wziął, to trzeba wziąć wyhaczyć. Taki maluszek. 2-0 dla klasyka. No znów coś mamy i znów na klasyka. Wydaje mi się, że może być troszkę większa niż te poprzednie, ale może to wyobraźnia, bo raczej nie ma wyzwania w holu. Przyjemność jest, nie ma co się oszukiwać. No, ściągam bez problemu, więc nie będzie to duża ryba. Ale na szczęście wziąłem duży podbierak, no bo tu są duże karpie. <laughs> Nie wiedziałem, co się trafi. Nie, no to jest dokładnie to samo. O, zapatrzyłem się pokrzywą. Dobra, haczamy. Proszę, taki chłopaczek, znowu 35 deko. Łowimy dalej. Zaczynam się zastanawiać, czy jest sens to nakręcać, bo znowu wziął jakiś maluch.
To samo.
No biorą po prostu bezrefleksyjnie, to są z tegorocznego zarybienia, nic się nie nauczył, opuścił. No tak z kronikarskiego obowiązku wzięła pierwsza na metodę 3-1. Może uda nam się nagrać branie. Byłoby miło.
Wreszcie coś większego wzięło. Nie ma szału. No ale nie jest to te 35 deko. Nawet są jakieś emocje. Myślę, że koło kilograma. O, właśnie się pozbyliśmy ryby chyba. Nie, jeszcze siedzi. No troszkę większy. No troszkę większy. Pod kilogram. No coś większego chociaż. Kilka godzin łowienia już za nami. Kilka, no przesadzam, ze dwie. Pewnie słyszeliście wcześniej, to jest spora awantura między sąsiadem a jego dziećmi. <laughs> Jak to z dziećmi na rybę. Fajne chłopaki. Nie nagrywałem wszystkich brań, ich jest mnóstwo. Tych małych karpików to łowię dosłownie na pęczki. Staram się teraz wyeliminować te mniejsze. Łowię na kukurydzę, zrezygnowałem już z robaka. Efekt jest taki, że faktycznie przestały brać te małe karpiki. W zamian nie bierze nic. Ale nie, no poczekam trochę. Na drugiej wędce wymieniłem dumbbellsika, którego zresztą udało się złowić rybę. O, coś pyknęło. Ale się nie zdecydowało. Kontynuując dumbbellsa ananasowego, wymieniłem teraz na skorupiaka. No bo nadal wierzę, że ten zapach mięsny jest rozsądniejszy na tą porę roku. Ale efektów brak. A ogólnie gdybym tak podsumował, no nie wiem, bo przestałem liczyć te ryby, ale na klasycznego feedera, a ja myślę, że było ich z 5, Oprócz tych, co nagrałem, a chyba nagrałem 4, więc powiedzmy, że 9. Jeden był taki troszkę większy, to akurat będzie taki koło kilograma, może kilo 20. No ale to też bez szału. Natomiast no, na metodę złowiłem na razie jedną rybę. Tego małego karpika, którego widzieliście przed chwilą. No zobaczymy, ja też nie mam jakiegoś super sprzętu, więc pewnie jakby mi jakaś deszka wzięła, no to miałbym problem, żeby wyholować. Więc musimy sobie radzić z takim sprzętem, jaki mamy. Ale może coś będzie fajnego i może się uda wyholować. Zaraz będziemy uciekać. Może jeszcze z pół godziny, może za 40 minut, trochę czas goni. W ogóle ubolewam nad tym, że mam strasznie ostatnio mało czasu na to, żeby jeździć ryby. Trochę praca mi koliduje z przyjemnościami, no ale cóż, są rzeczy ważne i ważniejsze. Najpierw praca, później przyjemności. Trochę jestem czerwony. Słonko przygrzewało, teraz zaszło. Słuchajcie, no ryb jest naprawdę sporo. Nawet tego już nie nagrywam, bo to są takie po 30 deko. Nic nadzwyczajnego się nie dzieje. Nadal wygrywa, słuchajcie, feeder klasyczny, jeżeli chodzi o ilość tych ryb. Natomiast muszę powiedzieć, że ostatnio, odkąd założyłem kukurydzę, czyli pewnie gdzieś ze 45 do godziny temu, 45 minut do godziny temu, na kukurydzę kompletnie nic nie bierze, jest zero brań. Natomiast zaczęły brać o dziwo na method feeder. Już czwartą rybę przed chwilą złowiłem. Robię zdjęcia, więc po prostu na koniec filmu wrzucę zdjęcie z tego, co złowiłem. To, czego nie ma na filmie, jest udokumentowane na zdjęciu. Też niestety nie wszystko, bo już po prostu tyle tych ryb przerzuciłem. Takich samych, że pewnie nawet nikogo by to specjalnie nie zainteresowało, w tym mnie. Wiem, ile ich było, pewnie w sumie z 15, ale 4 na metodę, przy czym 3 ostatnie były na metodę, więc tak jakby coś się zmieniło. Nie wiem, czy dlatego, że wiatr się lekki zerwał. Trudno mi to oszacować, natomiast odkąd założyłem kukurydzę, na klasycznego feedera nie miałem żadnego brania. Jako że zaraz lecimy, to ja założę zaraz białe robaki i zobaczę, może coś się wydarzy, coś zacznie się dziać z powrotem, może jakaś większa ryba weźmie. Większa niż kilogramowa, no, żeby to chyba chociaż było ze 3-4 kilo, to byłyby jakieś emocje, jakiś fajny hol można by było nagrać. Zobaczymy, jak to się skończy. Brania są teraz tak częste, że w ogóle zastanawiam się, czy nie zwinąć jednej wędki. No ale byłoby to trochę niesprawiedliwe w naszym konkursie. Przez ostatnich 20 minut pewnie z 6 ryb złowiłem. Tak jak wam mówiłem, już tego nie nagrywam, bo to po prostu nie ma sensu. Wszystkie są dokładnie takie same, malutkie. No nic większego się nie trafiło dzisiaj, nad czym ubolewam.
Aczkolwiek obiektywnie stwierdzając, to jednak jest przewaga z jakiegoś powodu feedera klasycznego nad metodą. Zaczęły brać również na kukurydzę. Pewnie, nie wiem, ciśnienie się zmieniło, cokolwiek, jakiś wiaterek. Woda nie jest tu za głęboka, więc myślę, że ten wiaterek mógł, który spowodował falę, mógł po prostu ośmielić ryby do żerowania. I stąd się to bierze, że po prostu już im jest dokładnie wszystko jedno, na co biorą, byle brały. Nagrywam teraz wędkę, trochę licząc, że znowu uda się nagrać branie, bo tylko jedno mi się udało nagrać. Pewnie trochę brak doświadczenia wychodzi. No ale cóż, akurat teraz nic nie bierze. Jak na złość. Pewnie jak wyłączę kamerę, zaraz coś będzie. Wreszcie udało się uchwycić jakieś branie na metodę. Oczywiście standard, no to co zwykle. Odrobinkę większy. No i kolejna taka sama ryba. Teraz miałem dwa brania pod rząd. Druga wędka leży na ziemi. Nie zdążyłem nawet zarzucić, jak wzięło na kukurydzę właśnie. To co mówiłem przed chwilą. No ale dobra, nawet podbierak nie będzie potrzebny. Bierz ten. Moi drodzy, wędkowanie zakończone. Połowiłem. Nie przesadzę, jak powiem, że złowiłem ze 25 ryb. Naprawdę, wszystkich już nie dokumentowałem, bo to zupełnie bez sensu. Wszystkie były dokładnie takie same. Jedna troszkę większa, ta akurat się załapała na film. Dużo więcej połowiłem na klasycznego feedera. To nie jest reguła, bo często łowię tak, że jedną wędkę mam na klasycznego feedera, często drugą na metodę. I te liczby się zazwyczaj wyrównują, a tutaj zauważyłem zdecydowaną, ale to zdecydowaną przewagę na korzyść klasycznego feedera. Być może jest to kwestia przynęty, bo łowiłem na początku na białe robaki, później założyłem kukurydzę i muszę wam powiedzieć, że też nawet z tą kukurydzą na początku był taki przestój, a później zaczęły tłuc jak cholera. Pod koniec, ostatnią godzinę, no to rzeczywiście złowiłem tak ze 3, może 4 ryby pod rząd na metodę, ale nadal uważam, że zdecydowanie skuteczniejszy okazał się być klasyczny feeder.
Co mogę na ten temat powiedzieć? Spróbujcie też sami wyciągnąć wnioski, czy to faktycznie jest kwestia metody, czy raczej kwestia przynęty. Wydaje mi się, że ze względu na to, że brały takie świeżo wpuszczone ryby, które nie były jeszcze pokłute, no widzieliście to malutkie, malutkie zarybieniowe karpiki, to po prostu reagowały na to, że robak się ruszał i na niego brały. A statyczna przynęta raczej, czy to był pelet leżący na tym kopczyku zanęty, czy też pływający dumbbells, bo na pływające łowiłem, mniej je interesował. Może później, jak się zrobiła lekka falka, wiatr się zerwał, to po prostu bardziej reagowały na kołyszący się w wodzie dumbbellsik pływający. Chyba jest w tym jakiś sens, aczkolwiek nie wiem. Trudno jednoznacznie mi się ustosunkować. Wszystkie ryby... Nie wszystkie. Część ryb, które dzisiaj złowiłem, udokumentowałem na zdjęciach, więc wrzucę je po prostu na koniec filmu. A nie wszystkie, bo to nie miało sensu. Każda dosłownie wyglądała tak samo. Dobrze, chociaż tyle, że tym razem <laughs> były ryby i nie wróciłem o kiju, więc coś mogę wam pokazać. Zachęcam do oglądania, dziękuję bardzo, wodą cześć.